W Tobie, Jahwe, szukałem schronienia. Obym nigdy nie został zawstydzony. Wybaw mnie ze względu na swą sprawiedliwość. Skłoń ku mnie swoje ucho. Ocal mnie jak najszybciej. Bądź mi obronną skałą, warownym grodem, aby mnie wybawić. Bo Ty jesteś moją skałą i moją twierdzą. Ze względu na Twe imię przewódź mi i prowadź. Wyciągnij mnie z sieci, którą na mnie zastawili, gdyż Ty jesteś moim schronieniem. W Twoje ręce składam mego ducha. Odkupiłeś mnie, Jahwe, wierny Boże. Znienawidziłem służących marnym bóstwom. Ja zaufałem Jahwe. Raduję się i cieszę Twoją łaską, gdyż wejrzałeś na moją niedolę i zapoznałeś się z udręką mojej duszy. Nie wydałeś mnie w rękę wroga. Postawiłeś moje nogi w przestronnym miejscu. Zmiłuj się nade mną, Jahwe, bo jestem w ucisku. Zmęczone zgryzotą moje oko, moja dusza i moje wnętrzności, bo me życie pogrążone jest w smutku i moje lata w westchnieniach. Ze względu na mą winę zanikła moja siła i osłabły moje kości. Z powodu wszystkich mych nieprzyjaciół stałem się pośmiewiskiem, zwłaszcza dla moich sąsiadów i obrzydliwością dla moich znajomych. Ci, którzy mnie widzą na ulicy, uciekają ode mnie. Jestem wymazany z pamięci jak umarły. Stałem się jak rozbite naczynie. Słyszę bowiem złowrogie szepty wielu. Wokół strach, gdy wspólnie radzą przeciw mnie. Spiskują, jak odebrać mi duszę. Ale ja ufam Tobie, Jahwe. Powiedziałem, Ty jesteś moim Bogiem. W Twojej ręce moje losy. Ocal mnie z ręki moich wrogów i moich prześladowców. Rozjaśnij swe oblicze nad swym sługą. Wybaw mnie ze względu na swą łaskę. Jahwe, niech mnie nie spotka wstyd przez to, że wołałem do Ciebie. Niech wstyd spadnie na bezbożnych. Niech zamilkną w Szeolu. Niech ucichną kłamliwe wargi mówiące przeciwko sprawiedliwemu zuchwale, wyniośle i z pogardą. Jak wielka jest Twoja dobroć, którą zgromadziłeś dla żyjących w Twojej bojaźni. I na oczach synów ludzkich okazałeś szukającym w Tobie schronienia. Chronisz ich pod osłoną Twego oblicza przed zakusami ludzi. Ukrywasz ich w namiocie przed kłótliwym językiem. Błogosławiony niech będzie Jahwe, gdyż obsypał mnie swą łaską w oblężonym mieście. A ja powiedziałem w swym przerażeniu, zostałem odtrącony sprzed Twoich oczu.
Lecz wysłuchałeś głosu mego błagania o litość, gdy wzywałem Cię na pomoc. Kochajcie Jahwe wszyscy Jego święci. Jahwe strzeże wiernych, a postępującemu wyniośle odpłaca z nawiązką. Bądźcie mocni i niech wasze serce nabierze odwagi, wy wszyscy, którzy oczekujecie na Jahwe.